Lecimy!
Już?
Dobre.
Tutaj.
Dobra, <laughs> no.
I to nie!
Dobra, ale poszło szybko.
Dobry Przemek, easy, na jeden H P.
<laughs> Porobione.
Dobry cheat był w ogóle, nie? O i znowu.
Dobra, jadę was. Tu was jadę.
No nie! Co to jest?
Nie mam pytań.
Ustawione.
Ej, Przemek, oni są bici po prostu. Jeszcze raz jeden. O nie, już tysiąc H P.
Dobra.
No a skąd ty masz Pro dziewięćdziesiąt?
No stary. Ej, co ty tu robisz? Blumi.
Gdzie oni są?
Ej, bo ja nie ogarniam tego jeszcze. Nie!
<laughs> Blumi nie żyje, stary.
Ma sześćset H P.
Ja uciekam. Przemek, musimy go teamowo zniszczyć.
Dawaj Kyzu, dawaj Kyzu.
No coś ty, ty, mam pięćset H P tylko.
Po prawo masz jednego.
Info dawaj, info dawaj, Przemek.
No ja jestem na zielonym, go tu nie widzę.
Jezu, lawa! Uff.
Podłoga to lawa.
Zdążyłem. No, na chillu, stary, podłoga to lawa.
Taktycznie go, Kyzu.
Ej, chodź, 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 chodź tu, chodź tu, Przemek,
E B B.
Taktycznie go.
chodź tu, Przemek.
Gdzie? Na górę?
E B B.
Trzy, no tam po prawej, trzy. No gdzie ty jesteś?
Gdzie?
No tutaj, tu, halo, Przemek, w tą drugą prawą, no chodź.
Ej, bo Kyzu zawsze ogólnie, nie?
Dobra, no. Y, lawa! Jesteś? Dobra, i teraz na trzy, cztery, raz. Dawaj, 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 to samo, to samo.
No masz po lewo ich.
To samo, to samo.
No lecę.
Jest tu, z pompą. Dostał dużo headów. I ja umarłem. Ma, ma dwieście H P, ma dwieście H P.
A lawa!
Easy go robisz, stary. Przeładuj se, no. Dobra, easy, teraz stary go robisz. Podejdź, zraszuj, zraszuj. Nie!
Lawa!
<laughs> Ej, czterdzieści sekund, nie? Dobra, Przemek twój, nie? Patrzcie, Przemek tutaj robi Global Elite.
O lol, o ten.
No! <laughs>
Przemek.
Proszę, proszę, proszę państwa, Przemek wykierował tutaj rundę.
Jak wyrwał bułę.
No pewnie.
To, to mi się podoba, to mi się podoba. Znowu tysiąc H P? Ten cheat jest bez sensu akurat. Tyle się gra. Musimy jakoś together zagrać. O, nie, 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 nie,
Oj, sorry.
Ej, ja nie mam żadnego broni.
nie. Żadnego broni?
Tutaj masz.
Ja też nie mam żadnego broni. Broni.
Żadnego broni nie mam.
Blumi, nie mamy broni!
Oni mają Pro dziewięćdziesiąt na sto procent.
A!
No tak.
O, elo.
Lawa.
Ja sobie tak będę się tu... Ej, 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 ej.
Elo, co tam?
Okej, dobra.
Tu, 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 tu.
Ej, stary, bo oni together grają, together, together.
E
Przemek, I need your help.
Gdzie? Tu są te plecy, Blumi! Blumi tu jest. Lawa!
Lawa!
A!
Blumi, nice, nice.
No nie, nie, nie,
Ja pierdź... Nie!
Tak, dobrze, easy, easy, Blumi.
nie!
Jest zrobione.
Mamy ich, mamy ich.
Mamy? Jestem sam.
Blumi, nie, nie, nie. Taktycznie trzeba go.
No, co za frajer z tym pompą, no!
Ja!
No.
Ja go nie zniszczył. Ej, pompa jest dobra na tysiąc H P.
Ja! Pompa najlepsza jest.
Dobra, dobra, zobaczymy Blumi, zobaczymy Blumi.
Dobra, S V trzy z konsoli.
Blumi. Co, co? Ja też, ja...
Nie, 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 nie.
<laughs>
No.
Proszę!
Kizu. O nie.
Jest tutaj na pomarańczowej. Dobrej, pomarańczowej.
No wiem, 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 spodziewam się. Kurde, no, wezmę sobie to.
To ja co, ja...
Lawa, lawa, lawa!
Ja tak trochę będę awczył, aż on do mnie przyjdzie, poczekam.
Blumi easy. Dawaj, idź.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
No on tutaj, tak, tu.
Nie! Ej, dostałeś ode mnie pięćdziesiąt trzy?
No bo ja mam dwieście H P. <laughs>
Aha!
Bo on sobie
<laughs>
On sobie wziął tą apteczkę.
wziął ten ten. No, bez kitu. Co?
Dobra.
Kurde, no nie!
Kyzu! No Kyzu, skąd ty się żeś tu wziął? Obok
Nie, ej, on ma dwieście H
Dobra.
mnie się zrespił.
P. dwieście H P ma ten.
Nie, nie, to jest... To jest oszustwo.
Kiezon. Ma dwieście H P jak coś.
Co? Wiem, ja tam będzie kampił teraz.
No stary, jak ja na chillku tu będę kampił.
No, no, no.
Bez kitu, Kyzu, co się dzieje z tobą? Jak my chyba kumple jesteśmy, co nie?
No tak.
No tak, dawaj na chillu, kumple, dawaj.
No tak.
No to przyjdź do mnie, stary, no. Ej, ej, ej. Co? Uff, jak mi
Ile? Ile zadałeś?
sto czternaście.
zostało osiemdziesiąt sześć H P. Jaką mi heados. Ja pierdzielę, nie?
No.
Ładnie, ten, Kyzu, a gdzie się odrodziłem?
No co? No dlaczego ten się zawsze odradza obok mnie? No co za gość?
Easy.
Boże! Weź, weź zmień te, tutaj
Stary, nie da się
No.
ten, jakieś komendę wpisz.
tego. Stary, jak ja
Dobra, gitara się.
Dobra, no mamy ich, mamy ich, spoko.
się odrodziłem na środku jakichś słupków zrąbanych. Bez kitu.
Easy.
Only headshot.
No znowu tu jest, no zobacz!
Ej, bigo, bigo! Dobra, easy. A co ty, Przemek, jak my together.
A jest obok, obok ciebie, obok ciebie jest.
Tu?
Nie, on na zielonym jest.
No to niezłe obok ciebie.
Nie wiedziałem, gdzie on jest. Ale pompy zostaw, nie bierz tego. No nie.
Boże, Blumi się zrespił między nas dwóch.
Czemu?
Między nami dwoma.
Oluj.
Dobra, no to prawda.
Nie?
Luj!
Ej, lol!
Lol, co to było?
No bo... A, bo to nie pali, bo jest only headshot.
Zbugowane to jest. A no tak.
A, faktycznie. No tak.
No tak!
Ej, w ławkę, w ławkę idź.
No, dawaj only headshot.
W ławkę idź. Ej, tu masz, ej, tu, weź tutaj, tutaj wejdź.
Wiem, wiem. Nie, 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 bo jak tam...
Co?
Jest!
Lol.
A.
Ha! Przemek, robimy ich na chillku, na chillku.
Co tam w ogóle Kizu jest?
Tam jest kałach.
Kałach, kałach.
Tu jest kałaszek, o. Tu. O! Nie ma tu nikogo z nich. O, jaki rozrzut jest zrąbany, o matko. Aha!
No co to?
Aha!
Co? Co?
Aha!
<laughs> Jak się...
Co to było? Boże, gdzie to strzela w ogóle?
LOL!
No stary, pozdro z rozrzutem.
On jest obity. No, serio.
No!
Obity jest, obity jest.
I to pompa jest, nie? No.
Znowu koło Kyza, żeby się zrespiło.
Kurde, znowu Kyzu.
Zielonym jest jak coś. Znaczy był chociaż.
Nie kłam.
A Kyzu skacze po tych tych gąbkach.
Nie kłamie.
Nie.
Tak, bo ja jestem przy augu, stary.
Ja też.
Nie, ja jestem bardziej.
<laughs>
<laughs> Dobrze.
No!
No nie?
Ej, spalę się! Dobra. No i gdzie ty jesteś?
Nie mam.
Jak ty pewnie po H P poszedłeś, frajerze?
Apteczkę weź, apteczkę weź, apteczkę weź.
Co za... Ja wiedziałem, że on ją weźmie. No, o, tam widzę, że u kogoś tiry jeżdżą, spoko, spoko. <laughs> Pozdrawiam wasze tiry.
Tak, to ja.
<laughs> A jak to ty? To, to spoko, to jednak nie tiry, tylko Przemek. <laughs> Dobra.
Easy to jest. Ile masz A P?
Easy katka.
Easy cut.
Ja mam, ja mam wystarczająco, żeby cię zabić, stary.
Tak.
Więc ja sobie na ciebie
No Kizu, dawaj
Jedzie.
poczekam.
go, dojedź go, dojedź go.
Jedziesz go.
Ej, czemu wzięło?
No nie!
Jest.
No bo to jest właśnie głupie.
Nie.
Nie!
Lawa! O kurde.
Dobra. Stary, patrz, widzisz, gdzie jestem wcelowany? On tu przyjdzie.
No.
Jezu, po lewo go, po lewo. No nie!
Mówiłem?
O, co?
Jak ci odleciał ten, nie?
LOL.
<laughs>
Zabij go, no, widzisz go.
Jak to mnie widzisz? O co chodzi?
No za to, no nie.
Nie, nie, nie bij, nie bij!
Boże!
Nie bij, no! Jo, o co cho...
Jest dobrze.
Ile ty miałeś H P?
O, tak, i jeszcze
czternaście?
Ani razu <laughs> nie trafiłeś.
trypułę taką sprzedał.
No stary, no pozdro, że cię trafiłem, <laughs> jak... On nie headshot, dobra.
Co on tu robi?
Ej, Blumiego zabij! On jest na zielonym. O dobra, to już go nie ma.
No nie!
Co tam, Blumi, kumplu? Ej.
No ty masz, kurde,
O.
Jezu, Przemek!
wziąłeś sobie nowe, to on sobie bierze nowe.
<laughs> Czemu ja znowu zostaję z kyzem? To mi się już nie podoba ta gierka. Dobra, a, lawa teraz nic nie robi, więc git. Ja mam taką... No nie, no.
Nice.
Przemek, teraz ty musisz sfragować, ja ci mówię. Przemek, jak ty teraz robisz fraga, to my wygrywamy dwa do zera, wiesz o co chodzi? Że ich jest zero, nas dwa.
Gdzie mnie zre...
<laughs>
Dobra, easy katka.
<laughs> Chyba w złym momencie to powiedziałem.
No to jadę was. Jadę, no ty...
Easy.
Ty!
Dobra, chyba nasz team się nazywa Skill Team. Dobra. <laughs> Dawaj, Przemek.
No nie!
Easy Skill Team.
Dobra. No co on tu robi mi tutaj, ten gość? No jeszcze z famasem się od razu zrespił, a ja
Blumi, elo.
Siema, co chodź siebie.
z krokiem takim sobie stoję, no.
Dobra.
Na zielonym jest, no co za ziom.
Stary, easy. No co za ziom, ja nie wiem co za ziom, nie?
Blumi, kampimy tu.
Wkurza mnie to, że... I to, i to cały czas Kyzu, nie Blumi, tylko Kyzu cały czas obok mnie się respi, no co za gość.
No właśnie.
Wyłącz te haksy.
Wyłącz te haksy, właśnie ty.
Jest, jest! Blumi, on tam jest, gdzie ten, gdzie H P jest.
Gdzie? Tak?
A gdzie Blumi?
No.
Dojeżdżamy go?
Ta, dojeżdżacie mnie, pozdro sześćset dla was.
No za chwilę. Poczekaj, ja sobie wezmę najlepszą broń.
No, ja ci wezmę najlepszą broń.
Ulala.
Nie! Nie
Poczekaj, Blumi, nie
Ej, miałem low.
no.
dojeżdżaj go, nie dojeżdżaj. Trzeba to taktycznie zrobić, nie?
No, ja wam dam taktycznie.
Dobra, easy.
Co za frajerzy!
Ej, loa ma, loa, loa!
O, to nie żyje.
dziesięć H P ma!
Nie! Ja miałem jeden H P.
Ja też się.
Bez kitu, co za kyzu.
Gitara.
Dobra, teraz, teraz was robię, teraz was robię.
Łakyzu, dawaj łakyzu. Dawaj łakyzu. No Przemek, ja ci wierzę, że tej gry. Jaka pre...
Blumi! O,
Patrz na to!
Blumi,
Yeah.
Cześć ludzie.
siemanko.
Ej, jak tu będzie lawa, to ja nie zdążę uciec.
siemano.
No, no, serio.
Blumi, ja nie zdążę.
Siemanko.
No nie, no Blumi, ty. Minus
Nice, nice.
Dobrze, dobrze.
czterdzieści dwa. Przemek, stary.
Nice,
Gdzie
Chodź, chowaj się.
Blumi.
jest? O tutaj.
<laughs>
A ja się mogę bić, czy nie?
Nie.
Nie, nie, nie zadajcie żadnych H P.
Siemanu.
No, witam z tej strony, dzisiaj ze mną niedorozwinięty team i bardzo fajnie sobie pogramy na podłoga, to
Siemanko.
Ej, patrz jak polecę.
zobaczę.
No wiem.
Hej.
A Blumi nie zdążysz jak.
Ej, co ty tak wysoko masz celownik, Przemek? Jak ty na jakiegoś mutanta trzymasz ten celownik tak
Co?
<laughs> Na mutanta.
wysoko? <laughs> No stary. Ej, skocz!
A, lawa!
Blumi, o, nice.
Tu jest klocek pod tobą?
Ale żal.
Jest. Ej, strzel w ten klocek, stary, zobaczysz. Pa.
Ej, Jacob, tu możesz patrzeć na mnie, czy nie?
Patrz na to, jak ja będę...
No oczywiście, wiem gdzie jesteś.
A co to daje?
Co to daje?
Patrz, jak wolno lecę, ja pierniczę.
No nie!
Ej! A! Przemek umrze.
Ale B H siada.
Bez kitu, nie?
Ale to gówno jest, ja.
O, siemaj.
Ej, dobra, ta stary, tutaj remisik wyczuwam, nie? O, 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 o.
Czemu? Jaki remisik? Poczekaj.
Przemek, wceluj się tu, no. Nie tu. Nie tu. Tu. Wskocz se.
No.
I teraz się wceluj. Z tego wskoczenia. No tutaj, no. I on tu stary będzie, ja ci mówię. Nie tu, tylko tu. I no trochę niżej. I stary easy frag. Jak Jacob tutaj cię poprowadzi do zwycięstwa.
A jak nie?
O nie, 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 nie.
O, widzisz już, widzisz, no. I stary. Chodź. Dobrze, ale...
No nie!
<laughs>
Nice, Blumi.
<laughs> dwanaście H P.
Nie mam pytań.
Nice.
Dobra, Przemek, patrz, teraz, teraz teamowo. Teraz teamowo, stary.
No nie, znowu tutaj jest Blumi teraz, Boże! Nie wierzę!
Ale patrz, Przemek, zrób tak, żeby to oni się ciebie bali.
Ale on nie żyje już.
Aha.
No ale jak on się respi koło mnie z famasem, a ja
No i stary, jak on bierze dwieście H P i myśli, że jest fajny, nie?
Blumi, chodź. Nice, gitara. Easy.
Ej, dwa, ej, ej, zobaczcie te staty, dwa jedenaście.
Blumi kieruje.
dwa jeden jeden pięć, chodź tutaj, Kyzu! No nie, jeszcze trzech was tu niech wejdzie, no
Nice.
Nice, nice, nice.
trzech czterdziestu!
Easy.
Boże, no tak, dwóch na mnie jeszcze, sześćdziesięciu dziewięciu, chodźcie we mnie. Zapraszam. Boże!
Widzisz i nie grzmisz, co nie?
Gdzie on jest?
A to ty, lol.
A to ty, lol.
Lol.
Nie wiem, gdzie on jest. Na górze, na górze, górza, góra. A, tam gdzie Famas jest.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Bierz go, bierz go.
Idę. Auk.
Auk.
Ma go, uciekł.
Nie ma go tu.
Jezu.
Ej, bo ja mam trzysta H P tylko.
Ja mam tysiąc.
Uuu, to dobrze.
Je, jest tam, jest. Pa, on nawszy.
<laughs> No, no, stary, ja pozdro, że mnie kampić. Jak ja tu na was czekam kulturalnie.
Dawaj, dawaj go, dawaj go.
Dobra, wiesz co, ja chyba jednak nie, nie chcę na nich czekać.
Ile, ile ty masz jeszcze A P?
No stary, tysiąc.
Aha.
Jak tu się dziwnie skacze, ty.
Super.
Uspadłem.
Dawaj, dawaj.
Nie! Jestem za...
Dobra.
Nie!
Aaaa.
Dobra, dziesięć pięć, kurde. Jak my was zaraz tak na pyrkę będziemy jechać. O, Blumi chyba się spaliły.
Dobra, to jest mapa C T.
No to jest mapa C T ewidentnie. Jak Przemek, zobaczcie.
Aha.
Przemek teraz się odpali i zobaczcie, co będzie.
Ale czekaj, po prostu Kyzu nie może stać obok mnie. Dobra, nie stoi, dobra, już jest dobrze.
I pomyliłem się.
No i stoi koło mnie ten frajer z Pinajki, no. Kurde, co za nobek to jest skończony, to ja w
Dobrze, dobrze,
A ja się
niego nie wierzę, nie?
dawaj go, dawaj.
pomyliłem, ja się pomyliłem, że myślałem, że to Blumi.
Ja pierdzielę. Przemek, nie wchodź w to, bo ci to podniesie. Przemek, z kontrolem!
No co jest?
Dobra, umiera, umiera, nice.
Nie, no! Rak, rako Przemek.
Piąteczka, piąteczka.
Rako Przemek. Przemek rak.
No nie!
Dobra, cicho.
No.
Teraz ich jadę.
No stary, jak on ma P dziewięćdziesiąt, a ja mam uspa. O!
Dobra, jadę was!
Okej! Co?
Dobra, cicho.
Jak ty go
Palimy
Dobra,
zabiłeś?
się.
wieście.
Cicho, gdzie on jest?
Stary, ty versus... On jest na zielonym, on jest na zielonym.
O ty chamie!
O ty chamie z brodą.
<laughs> Dawaj, stary. Przemko.
Czekaj, lawa jest, musi być ten, tu przejdzie.
Przemek, tak taktyczny Przemek taki widzę, nie? Dobra, dawaj Przemek, patrz. Teraz wylatujesz.
Dawaj, Blumi, jedziesz go, on ma nowe.
Plecy, plecy! Ej.
Skąd?
Michał nie widział.
No, z pleców, on był tam.
<laughs> Chyba nie.
<laughs> Nie no, Przemek, Przemek jeszcze cię nie zobaczył, więc luz.
Dobra, cicho.
Nie, Blumi, tu nie ma tego.
To jest lawa. Ja pierdzielę, co za nopki, nie?
No, Blumi.
No Blumi, Kizułak, Przemko Silver. Dobra, nie mam pytań, nie? Co oni robią?
Pięć rzeczy, które robią silvery w C S G O.
O, widzisz? Na przykład biegają znowu i się nie obracają, gdy przeciwnik do nich strzela. Co nie? Na przykład.
No, no
No, no tak.
No, no ta, no ta.
tak.
No dawaj, stary.
Dobry pomysł do następnego odcinka.
<laughs> Dawaj, Przemek.
Tu jest na zielonym, na sto procent.
O, widziałeś go, widziałeś go.
Pro ninety, Pro ninety weź.
Nie, nie daj mu wziąć Pro dziewięćdziesiąt.
No nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie.
Dobra, dobra.
<laughs> Najlepsze jest to, że Przemek miał to Pro dziewięćdziesiąt do wzięcia, ale go nie wziął.
Aż mi,
Wolał wziąć
No właśnie nie wiem czemu.
aż mi, C, aż mi C S-a wzięło do pulpitu.
nowe.
Blumi planterze.
No nie!
Dobra, teraz was jadę.
Nice, spalił. Jest! Nice, Przemko, good job.
LOL!
Jak to?
Znaczy...
Jak to jest możliwe?
Jak ja, jak ja spadłem w ogóle?
To szybka runda była, guys. <laughs>
Dobra, to teraz was jadę. Oj, dobra, czekaj.
Przem, plecy, plecy! Co ty tu robisz? P dziewięćdziesiąt ma, P dziewięćdziesiąt ma, za tobą.
Wiem i tutaj jest jeszcze Kyzu!
Ale strzelaj!
No strzelam, dobra!
No nie! Dawaj, dobij go!
Plecy, plecy!
Tu jest jeszcze jeden ziom.
Nie z kosy!
O, kasa tu jest w sumie nie głupia. Stary. Lawa!
No!
Nie! Ej, Bluey, poczekaj, bo Przemek nie może myśleć o dwóch rzeczach naraz.
Ej, Blumi planterze!
On może tylko jedno robić. On albo strzela, albo skacze.
Ja nie... Bo ja muszę albo się cho... No, no kupę se wsadź to!
Nice, dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze go!
Ej, Blumi planterze!
Jaki planterze?
Nie powinien otwierać.
Boże!
Cii, cii, cii.
No serio. Ja wiem, gdzie on jest, chodź, mam pomysła.
No on na pewno dwieście...
Jest! O, pod tobą.
A.
Easy. Patrz, Przemek, jak się kieruje.
Ile H P miałeś?
Jeden. No jak to ile?
Aha. Kyzu, serio?
Aha. <laughs> Kiedy serio?
Blumi serio? Blumi, jak ty go nie zabijesz?
Ja, Kyzu.
Co ty?
Ej, no gdzie ja jestem?
Dobra, jeden H
Aha.
Dobra.
P.
Kezu nie żyje.
Co ty... Aha, dobra.
No bo tak zostaje po rundzie, nie?
Blumi na lewo, na lewo, na lewo.
Dobra.
No jaka to jest głupia gra.
Przemek, dawaj, dawaj ich, kurde.
Nie zrespiłoby się?
Co? Nie, nie, bo...
Mnie tam gdzieś na środku gdzieś.
Nie no, Przemek, nie. <laughs> tysiąc H P.
No nie, jak on ma P dziewięćdziesiąt?
No bo jak przeżyjesz, to masz, dlatego wy wygrywaliście, bo tu chodzi o to, żeby przeży- przeżyć, nie?
A.
Przemek, musisz go obić, Przemek!
No ty nie traf go!
Nie!
No traf!
Ja go nie trafiłem?
Ja nie raz.
Nie.
Przemek, ile... Przemek, radź tam sobie.
No nie, jaki rak!
Da się tu jakoś przejść, żeby nie musieć brać tej głupiej broni?
No skąd on się tu wziął?
No, nice!
Ej, rozumiesz, Kyzu, zamiast niego
Dobra.
Dobrze, Przemek.
strzelać, to nad nim wszystkie.
Dobrze, Przemek, to mi się podoba.
Ej.
Strzelałem prosto w łeb.
Ale ty żeś mi nic nie zadał, czaisz?
Easy.
No skąd?
No nie!
Dupę se wsadź, Blumi!
No nie!
O nie!
No nie! Won z tą kosą!
Nie, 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 ten Kizu, bo my się możemy dogadać.
Ile masz H P?
Dobra.
Serio, pięćset?
O! O!
Ej, jest tu, jest tu, jest tu, jest na zielonym, jest na zielonym.
Obity, obity jeden.
Dobra, czekaj. Dobra, niech sobie będzie na zielonym.
Dobra, easy.
LOL.
Dobra.
Ej, marmura nie mamy, zaklatamy?
<laughs> trzynaście dziesięć.
Ah.
Blumi.
Stary, na chillu ich robimy.
Dobra, czekaj, jedziemy ich.
No Kyzu, weź coś otwieraj chociaż. No nie!
Kyzu,
No co jest?
Nie!
won!
Żyj tam, Przemek.
Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie! Kyzu, umrzyj.
Nie, nie!
Dobrze, gitara się ma.
Dobrze! Weź sobie tego automatycznego.
Się kamera skrzywiła.
Ja pierdzielę, trzynaście jedenaście, ale easy.
Nie mają.
Easy jak Kizu.
Dobra.
Ej! Nie, nice.
Dobra, lecimy na
Blumiego,
Blumi, jest na
haksa.
Blumiego.
zielonym, na zielonym jest. Easy go jedziesz, easy, naprawdę.
Stary, jak mnie zniszczył, no.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Dawać mi go.
Na, na, na pomarańczowym, na pomarańczowym. Widzisz, widzisz.
Dobra, leci tu, widziałem.
Jest!
Ja...
Aaaa,
Ja
Ale
elegancko.
pierdolę!
taktyczne, ale to było taktyczne. No to mi się podoba, to mi się podoba.
Taktycznie zrobione.
Ja pierdzielę. Blumi, co tam, nowku?
Ej, bo przegrywamy, ty, znaczy, no jeszcze nie.
Ale noob team.
Plecy!
Plecy, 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 Blumi, dawaj, jedziemy go.
Dawaj go razem, dawaj go razem.
Nie, pomóż mi!
Idę, Blumi! Idę!
No pomóż mi!
No won, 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 won.
O nie, on tu jest!
No nie, co ty tu robisz, gościu?
Polują mnie?
No nie!
Dobra, runda czyste.
Jezu się spalił?
Jak ja mam stąd wyjść?
No, jaki rak!
No nie!
<laughs> O ja pierdzielę.
<laughs>
Ej, bo remis jest, dawaj stage.
Kizu Nobek.
Remisik. A do ilu gramy?
Remisik. Do szesnastu.
Aha!
Dobra.
Dobrze.
Nie.
Oni mi od dwóch stron biorą.
No, nie wierzę.
<laughs> Oni miał dwóch...
Role się odwróci. Mówiłem, że to
A.
Poczekaj, bo to jest only headshot, only headshot, stary.
mapa C T jest.
Na chillku.
Mówiłem, że to mapa C T. O, jest tutaj. Dobra,
Ja
Nice.
gitara.
pierniczę.
Jak dostają!
Przemo na farcie.
Ale easy!
No mapa C
Co jest?
Jak wy easy
T.
Co jest?
jesteście? Mapa T C T.
No co? O dobra. I tyle.
Only headshot znowu.
Aha. No! Teraz Kyzu mnie porobił.
A to przez przypadek, stary, spokojnie.
No pewnie, no.
No, no tak.
Błędy się zdarzają.
Stary, chill, chill.
O Jezu,
No.
Ej, zostaw mnie, no.
sorry. Sorry.
Cze panikę mają, już się strzelają.
Chill, chill, chill.
Jedziesz.
No mama.
LOL! Zabij go, bo jak nie zabij.
No co?
Nie ma loa, bo to jest only headshot.
Ale trzysta... Aha.
A, bo ja sobie wziąłem H P.
Lol. Aha. Lol.
<laughs> Ej, stary, piętnaście trzynaście.
Kyzu!
Ej, co? Jest przy apteczce.
Pomóż!
Ej, są w dwójkę tu u mnie, stary.
Gdzie jesteś?
Co?
Jaką dwójkę, jak ja gdzie indziej jestem?
Idę stąd. O, o, o,
Chodź, chodź, uciekaj.
Gdzie jest Blumi? Dobra, stary, easy. Jeden ma z nich loła. Tylko musimy poczekać, no oni są tam.
Gdzie on jest?
O nie!
Patrz, oni tu stoją.
O nie!
Gdzie?
Uff.
Tam, w tym, na tym zielonym.
No, pewnie tak.
Ja mam loa, Blumi musisz go grać.
Ile masz?
trzysta.
Kurwa, taku.
Dobra, kampimy tu, easy.
Dupę se wstałem.
Ej, pomóż Blumi, Blumi, pomóż!
Chodź tu, chodź tu, Przemek. Dobra. Stary. Plecy, plecy! Plecy, Przemek!
Ej, na H P!
No skąd on się tu wziął?
Aha.
Lawa w dupę se.
Co? Nie, Blumi, nie!
Dobra, jadę go.
Podążałem go.
I Przemek ma pięćset. Dawaj, dawaj, Blumi!
Nie!
LOL, jeden H P!
Nie!
Nice, jeden H P!
Nie!
Nice, Blumi, nice.
Jeden H P, żartujesz sobie z nas chyba.
No, Jezu.
Ja.
Nice.
Tysiąc H P.
Śmierdzi. No co ty tu robisz, Kyzu, won?
Nie, musisz go zabić, musisz go zabić. Mam go, mamy go.
No co?
W dwójkę, w dwójkę.
No dwóch tutaj, dawaj, jedziemy go, jedziemy go, dobrze.
Dobra, i teraz tego ostatniego też musimy w dwójkę, w dwójkę, w dwójkę.
Gdzie oni są? Gdzie oni są?
Chodź tu, Przemek, Przemek.
Zielony, we dwójkę.
Dobra, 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 dobra.
Chodź, no, dobra, stary, na chillu. Y, lawa. Plecy chyba nam robi. Tak.
Jest tu. <laughs>
Jest!
Nie!
Dzięki, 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 easy peasy.
Dara siema.
Nie, Jezu!
Jeżeli wam się podobało, to zostawcie tutaj lajkacia, wbijajcie do ekipy i co?
O, jest jeszcze Gamma dwa,
I subika z
Co?
dara siema.
dzwoneczkiem.
Dla najlepszego gracza.
I co? I trzymajcie się. Yo!
Yo.
Siema.
Siema.